Witam w Tapis T V. Znajdujemy się w bełchatowskim oddziale firmy Tapis, Dobrzelów piętnaście B. Mam na imię Marcin i dziś będzie duńsko-włosko. Zaprezentuję Państwu piec kominkowy model Bella, który występuje w czterech wariantach i dwóch wysokościach. Prezentowana przeze mnie wersja to wysokość tysiąc sto czterdzieści cztery milimetry, wysoka to tysiąc czterysta cztery milimetry, jak i w jednym, tak i w drugim przypadku szerokość to zawsze czterysta czterdzieści cztery milimetry. Na przedniej fasadzie paleniska znajdują się dwie naklejki. Te dwie naklejki ludziom z branży kominkowej mówią naprawdę wiele. Dla nich w tym momencie tą prezentację mógłbym zakończyć. W mojej ocenie duńscy producenci narzucają kierunek rozwoju nie tylko w wzornictwie, duńska prostota, minimalizm, ale ustalają poziom jakości, za którym cały świat kominkowy musi podążać. Może zabrzmiało to pompatycznie, ale nie chcę, abyście Państwo odebrali to stwierdzenie gołosłownie, dlatego pozwolę sobie opowiedzieć o naszym doświadczeniu. Firma Tapis montuje piece kominkowe od dwudziestu sześciu lat. Wielokrotnie zdarzyło nam się sytuacja, iż piec kominkowy, który zakup był dokonywany poprzez internet albo poprzez katalog, bez fizycznego wcześniejszego kontaktu z paleniskiem, w efekcie końcowym rozczarował. Podczas montażu klient był zawiedziony, mówił wprost, iż w katalogu piec wygląda lepiej. Uwaga, z piecami jydepejsen jest inaczej. Doświadczenie nasze pozwala postawić tezę, iż w kontakcie z klientem produkt ten sam się broni. Jesteśmy jedynym przedstawicielami jydepejsen w Polsce i mamy zaszczyt sprzedawać i montować te paleniska od dwa tysiące trzynastego roku. Od tamtej pory zamontowaliśmy tych piecy ponad setkę i ani razu nie zaobserwowaliśmy rozczarowania. Więc przeciwnie, yy, słowa pochwały, yy, zachwyt, komentarze w stylu w rzeczywistości piec wygląda lepiej niż w katalogu lub internecie. Dlatego szczerze deklaruję, yy, jydepejsen można zamawiać przez internet w ciemno i nie będziecie Państwo rozczarowani. Jestem przekonany, że model Bella oraz Omega powtórzą sukces sprzedaży naszego modelu Elegance z roku dwa tysiące trzynaście, czternaście i piętnaście, który do tej pory jest naszym bestsellerem.
Pierwsze, co charakterystyczne dla produktów jydepejsen, to ogromna szyba. Dwie trzecie pieca to szkło. Otwieranie zaskoczy każdego. Brak klamki to jest to, co mówiłem na wstępie. Duńska prostota, niczym nie zakłócone linie. Otwieranie i zamykanie to sama przyjemność. Proszę zwrócić uwagę. I puszczam drzwi. I w ten sposób mamy drzwi zamknięte. Całe palenisko wyłożone jest wermikulitem o specjalnym kształcie. W tylnej części otwory do dopalania spalin. W górnej części dwa deflektory. Ten, który widzimy o specjalnym kształcie, który pięknie zawija i rozbija nam płomień. Dolna część komory spalania wyłożona jest żeliwem. Ta dźwignia to ruchomy ruszt. Poprzez popielnik w tym momencie odcinamy dopływ powietrza. Mamy dopalanie na popiele. Jak bardzo ważna funkcja w momencie, gdy zależy na nam, nam na najdłuższym czasie spalania. Żeliwna komora jest ukryta za stalową maskownicą. Dla mnie to stalowe arcydzieło. Niesamowity pomysł duńskich projektantów. Za tą maskownicą, ta maskownica to także szuflada popielnika. Proszę zwrócić uwagę, jak pięknie maskuje nam tą żeliwną komorę. W dolnej części pieca praktycznie zamykany schowek. Proszę zobaczyć, jak działa mechanizm otwierania. Ta część paleniska bardzo ważna, wyróżniająca te produkty spośród konkurencji, ale będę o tym systemie do procesu spalania opowiadał szerzej przy kolejnych prezentacjach. Bardzo ważna też funkcja i zaleta tego pieca to to, że możemy palić polanami o szerokości pięćdziesiąt pięć centymetrów. Więcej informacji na temat produktów jydepejsen znajdziecie Państwo w naszym serwisie internetowym, do którego odwiedzenia serdecznie zapraszam. Ja ze swojej strony serdecznie dziękuję i do zobaczenia przy kolejnych prezentacjach.